Co robimy?
Nie wiem.
Zaraz przyjdę. Pół!
X D.
Bo zawału dostanę.
Mifa z z z z z z.
Mifa akakus mniam mniam mniam.
X D D D.
Co wam zrobić do żarcia?
Pyszne, gdzie kupiłeś tego kotleta?
Tam w sklepie za rogiem.
Oki.
Oglądamy jakiś horror, bo bardzo mi się nudzi.
Nie, zaraz ci jeb. Mówiłam, że zadzwonię dostanę, a to dopiero horror.
Dobra, Jezus.
To co oglądamy?
Roblox Stitch Y T?
Dobra, odwiozę was do domu i papa.
Part ten?